Jeśli miałbym wskazać najbardziej przereklamowanego polityka europejskiego w dwudziestym pierwszym wieku, to nie miałbym najmniejszych wątpliwości i od razu wskazałbym tym oto paluchem na Angelę Merkel. Angela Merkel prowadziła politykę, która była przyczyną wielu kłopotów dzisiejszych Niemiec. Niemiec Anno Domini dwa tysiące dwadzieścia pięć. I co ciekawe, Niemcy mają tego świadomość. Mają świadomość, a jednak w Niemczech rodzi się w tej chwili coś, co spokojnie można nazwać kultem Angeli Merkel.
NUTLOVE Croissant od All Nutrition, truskawkowy bez dodanego cukru, idealny na chwilę przyjemności.
Myślisz o dodatkowej emeryturze? Wykorzystaj swój limit wpłat na I K E oraz I K Z E i pozwól swoim pieniądzom pracować w X T B.
Dołącz do S T S Club, zdobywaj koinsy za grę i wymieniaj na nagrody.
Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Wikinga, największy dostawca dań gotowych w całej Polsce.
Najlepsze cashbacki w ponad stu pięćdziesięciu sklepach. Płać i oszczędzaj z kartą Zen.
Partnerem kanału Zero jest producent boskich kiełbas bez osłonki J B B Bałdyga. Jedz bardziej bosko.
Najnowszy magazyn Zero już dostępny. czterysta stron od najlepszych autorów. Zamów na magazyn kropka zero kropka p l.
Angela Merkel zniknęła na kilka lat, dała o sobie zapomnieć, ukryła się gdzieś tam w głębinie swojego życia osobistego, prywatnego, ale powróciła. Powróciła rok temu, kiedy wydała swoją książkę pod jakże bezpretensjonalnym tytułem Wolność. No i co się okazuje? Okazuje się, że ta książka jest mega hitem, gigantycznym bestsellerem. Do listopada sprzedało się siedemset pięćdziesiąt tysięcy egzemplarzy, natomiast zważywszy na to, że mamy okres świąteczny, że trzeba kupować prezenty, no to możemy założyć, że pęknie tam ten milion sprzedanych egzemplarzy i rzeczywiście jest to sprzedaż jak na taką literaturę faktu, autobiografię, no rekordowa, wyjątkowa. W Polsce książkę Angeli Merkel można kupić za piętnaście złotych, bo nie cieszyła się szczególnym powodzeniem, ale w Niemczech jest zupełnie inaczej. I to powodzenie tej książki jest przykładem szerszego zjawiska, które <laughs> można by nazwać angelomanią. Teraz powstają w niemieckich, w niemieckiej prasie artykuły pokazujące, jak ten kult Merkel się rodzi, jak ona jest postrzegana jako taka królowa matka, symbol wspaniałych, starych, dobrych Niemiec, osoba, którą ludzie chcą przytulić, którą chcą poznać, cieszą się na jej widok.
Nie dość, że wydają pieniądze na jej książkę, ale tłumnie, naprawdę tłumnie przychodzą na spotkania związane z promocją tej książki. Zdaje się, że tam trzeba też zapłacić jeszcze za taki wstęp. Oni płacą bardzo chętnie, mokną w deszczu, żeby się tylko w kolejce ustawić i dostać na takie spotkania. Największe sale są wypełniane, na przykład Merkel miała spotkanie w operze w Bonn, no i wypełnić publiczność, zapełnić salę opery, no to już jest nie byle jakie wyzwanie. Merkel się to udało bez najmniejszego problemu. Sama czytała tą książkę, opowiadała o kulisach decyzji, z którymi dzisiaj Niemcy, Niemcy muszą żyć. Na przykład o tym, dlaczego w dwa tysiące piętnastym roku przyjęła migrantów, wezwała do przybywania do Niemiec. No, ona to tłumaczy takim swoim ludzkim odruchem.
Powiem wprost, Niemcy są silnym krajem, a motywem, z jakim podchodzimy do kwestii migracji, musi być: osiągnęliśmy tak wiele, możemy to zrobić.
Ist ein starkes Land. Und die, das Motiv, in dem wir an diese Dinge herangehen, muss sein, muss sein, wir haben so vieles geschafft, wir schaffen das.
Możemy to zrobić, jest to w zasięgu naszych możliwości, a tam, gdzie coś stoi nam na przeszkodzie, trzeba to pokonać.
Wir schaffen das und wo uns etwas im Wege steht, muss es überwunden werden. Europa als Ganzes muss sich bewegen.
Trzeba nad tym pracować.
Die Staaten müssen die Verantwortung
Niemcy dzisiaj muszą żyć z tymi migrantami, nie zawsze są zadowoleni, rośnie w sondażach, w sondażach A F D, ale, ale jednocześnie kochają Merkel, która do tego wszystkiego doprowadziła, tak jak jej związki z Rosją doprowadziły do uzależnienia Niemiec od taniego gazu i kiedy tego gazu zabrakło, no to gospodarka niemiecka wpadła w poważne, poważne tarapaty. No, Merkel też ma na swoim koncie, jest współautorką <laughs> Zielonego Ładu, który też dobija niemiecki przemysł motoryzacyjny, winduje wielkiego chińskiego kon- konkurenta. Też Merkel maczała w tym palce, też za to odpowiada, ale Niemcy zapominają o tym. Niemcy w tej chwili kochają Merkel, są nią zachwyceni, budują jej ołtarzyki. W mediach jest mnóstwo tekstów właśnie na jej temat, gdzie jest porównywana do królowej matki, no, gdzie jest no, kreowana jako taka postać. I co więcej, ten cień Merkel nad niemiecką polityką jest czymś, co niesamowicie ciąży kanclerzowi Merzowi. Dlatego, że Merz i Merkel to są starzy wrogowie z C D U. To się datuje jeszcze od dwa tysiące drugiego roku, kiedy ona go tam wycięła z jakichś władz. I w tej rywalizacji przez lata, przez dekady wygrywała Merkel, a Merz był tym słabszym. No a teraz, kiedy doczekał się swojego momentu, kiedy musi sprzątać ten bałagan po Merkel, to wszyscy go porównują z Merkel i on nie wypada dobrze w tych porównaniach. Wszyscy oczekują, że Merkel, jeżeli coś powie i nawet nie mówi nic o Merzu, to oni odbierają to jako krytykę obecnego kanclerza. Kiedy teraz, kilka dni temu, kończył się ten szczyt w Brukseli, poświęcony finansowaniu ukraińskiej armii i na tym szczycie Merz właściwie poniósł porażkę. Ten jego plan wykorzystania środków rosyjskich zamrożonych w Europie spalił na panewce. No to wszyscy zestawiają nieudolnego w prowadzeniu polityki międzynarodowej Friedricha Merza z kanclerz Angelą Merkel, która była w tym absolutnym mistrzem i która właściwie była taką królową Europy, rządziła Europą, nie miała żadnych konkurentów, najwyżej trochę pomagali jej tacy ludzie jak Donald Tusk czy Emmanuel Macron, a dzisiaj ten Merz, ta pierdoła, niestety nie potrafi sobie z tym poradzić, jest do niczego i gdzie mu tam do tej naszej kochanej Angeli Merkel. Zatem wydawało się, że Merz wygrał ten pojedynek wieloletni ostatecznie, a okazuje się, że nie, że Merkel nawet zza politycznego grobu może mu szkodzić. Jest, jest Merz ciągle z nią porównywany i w, tej, w tych porównaniach nieustannie przegrywa, co musi być dla niego upokarzające. Pokazuje się go jako polityka właśnie, który dzieli Niemcy, który jest niekonsekwentny, którego działania prowadzą do wzrostu notowań A F D. Natomiast Angela Merkel reprezentuje sobą te złote czasy stabilizacji wielkich wpływów niemieckich w Europie, o których dzisiaj kanclerz Merz może sobie tylko pomarzyć. Ale co ciekawe jest to, że no, Niemcy mają świadomość, że te złote czasy Merkel doprowadziły jednak do zapaści Niemiec i że wiele jej decyzji ma dzisiaj negatywne konsekwencje. Wiedzą o tym, ale jednocześnie ją idealizują. To jest dosyć normalne, dlatego że cóż, no, tęskni się za złotymi czasami. Nawet jeżeli w tych złotych czasach był zarodek dzisiaj, dzisiejszej marności, to złote czasy to były złote czasy i się za nimi tęskni i w związku z tym kocha się Angelę Merkel. To jest intelektualnie bez sensu, natomiast psychologicznie jest to zrozumiałe. Co więcej, no my w Polsce mieliśmy dosyć podobny przypadek. Powiedziałbym, że bliźniaczo podobny. I chodzi mi tutaj oczywiście o Edwarda Gierka. Edward Gierek rządził Polską w latach siedemdziesiątych przez całą dekadę lat siedemdziesiątych i dokonał takiego zwrotu na zachód, otworzył się na zachodnie technologie, kupował zachodnie licencje, żeby produkować w Polsce na przykład małego Fiata, dużego Fiata, Francuskie berliety, autobusy i kojarzył się Polakom no, z takimi, takim najlepszym momentem Polski Ludowej, że na swój siermiężny, socjalistyczny sposób byliśmy jednak dosyć zamożni, że nawet dostawaliśmy, czy mogliśmy kupić po okazyjnej cenie tam sto dwadzieścia bodaj dolarów, dostać paszport i wyjechać sobie za granicę, żeby nacieszyć się światem, czego inne państwa socjalistyczne nie miały. No ten Gierek stworzył taką rzeczywistość, którą wspomina się rzeczywiście z rozrzewnieniem, jeżeli ktoś w niej żył, i łatwo się zapomina o tym, że to Gierek doprowadził do potwornej zapaści gospodarczej Polski. Ten wielki kryzys no, wybuchł w czasach Solidarności, a potem został jeszcze pogłębiony w stanie wojennym i w ponurych, szarych latach osiemdziesiątych. Ale te lata osiemdziesiąte były dlatego takie szare i dlatego takie ponure i dlatego takie beznadziejne, no, że Gierek po prostu zniszczył polską gospodarkę. Ten wzrost był powierzchowny, chwilowy, te długi, które on zaciągnął, trzeba było spłacać. No i wspominamy, czy wielu ludzi wspomina Gierka z rozrzewnieniem, ale on nam zafundował właśnie tą biedę lat osiemdziesiątych. A przypadek Merkel i Gierka jest podobny do siebie także z powodu książki, bo Edward Gierek po przełomie w osiemdziesiątym dziewiątym roku, chyba już nawet zaraz w początkach tej wolnej Polski, trzeciej R P, w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym wydał z takim lewicowym dziennikarzem Januszem Rolickim wspomnienia zatytułowane Przerwana dekada. I tezą tych wspomnień tej książki było to, że Gierek robił dużo dobrego, dużo wspaniałego dla, dla Polski, no ale nie udało się dlatego, że przerwano mu w decydującym momencie, że został odrzucony, pozbawiony władzy, a gdyby dalej rządził, no to Polska byłaby krajem mlekiem i miodem płynącym. Jest to zdecydowanie nieprawdziwy obraz. Gierek zadłużył i zrujnował Polskę i tyle. Trzeba przyznać, że nie mordował Polaków, w przeciwieństwie do poprzedników i tych, którzy na, na, nastąpili po nim. Pałował ich tylko w Ursusie czy w Radomiu, no ale nie strzelał. To jest rzeczywiście zasługa Gierka i trzeba mu to oddać. Natomiast ten mit okazał się no bardzo atrakcyjny. Wielu ludzi w niego uwierzyło, bo im się to kojarzyło z czasami ich młodości, właśnie z tym takim sympatycznym okresem P R L-u, nie takim potwornie siermiężnym, tylko czasami, kiedy co prawda cukier już był na kartki, ale na przykład można było kupić banany, co nie zawsze wcześniej się z- zdarzało. No i książka. Książka odniosła gigantyczny sukces. Przerwana dekada Sprzedała się w nakładzie właśnie około miliona egzemplarzy, co też jest absolutnym rekordem chyba do dzisiaj, jeżeli chodzi o tego typu literaturę. I Angela Merkel ma teraz w tym sezonie świątecznym okazję pobić ten rekord Edwarda Gierka, chociaż trzeba przy, przypomnieć i powiedzieć, no, że Polska jednak była wtedy znacznie mniej licznym krajem. Rynek niemiecki jest znacznie większy, także jeżeli Angela Merkel chce się zrównać naprawdę, to musi przynajmniej te dwa miliony egzemplarzy książki w Niemczech sprzedać. Ten kult Gierka wygasł, no bo zgasł sam nosiciel kultu, znaczy Edward Gierek zmarł, ale wielu ludzi ma nadal sentyment i do niego, i do jego czasów. Postrzega tę dekadę lat siedemdziesiątych jako taką, takie złote czasy polskiego socjalizmu. No i tak jest właśnie też z Angelą Merkel, że ludzie odsuwają na bok te złe rzeczy, które ona robiła, te błędy polityczne, które ma na swoim sumieniu, które ją obciążają dosyć mocno, odsuwają to, zapominają, a pamiętają to właśnie, jak się świetnie żyło w Niemczech przed rokiem dwa tysiące piętnastym i jak ważne, ważne na arenie międzynarodowej były Niemcy. Także cóż, no, Angela Merkel może o tym nie wie, ale jest niemieckim Edwardem Gierkiem.
NUTLOVE Croissant od All Nutrition, truskawkowy bez dodanego cukru, idealny na chwilę przyjemności.
Myślisz o dodatkowej emeryturze? Wykorzystaj swój limit wpłat na I K E oraz I K Z E i pozwól swoim pieniądzom pracować w X T B.
S T S Game Changer. Dwa gole przewagi i kasa na koncie. Przewaga bardziej.
Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Wikinga, największy dostawca dań gotowych w całej Polsce.
Najlepsze cashbacki w ponad stu pięćdziesięciu sklepach. Płać i oszczędzaj z kartą Zen.
Partnerem kanału Zero jest producent boskich kiełbas bez osłonki J B B Bałdyga. Jedz bardziej bosko.
Najnowszy magazyn Zero już dostępny. czterysta stron od najlepszych autorów. Zamów na magazyn kropka zero kropka p l. Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.